Hej, już Kokuszka z tej strony Neliax, ja będzie kolejny odcinek na moim kanale. Dzisiaj będzie taki fajny, no fajny, no zobaczymy, czy wam się spodoba. Ale jeszcze przed odcinkiem, zanim powiem, jaki to będzie odcinek, taki w skrócie, znaczy no, to chcę wam podziękować za 4000 na odcinku Amelka ma własny kanał. Jest to ogromna liczba, prawie 200 tysięcy lajków, 200 lajków prawie ten film ma, więc bardzo cieszę się, że wam się spodobał. Wigilia też dobija 3000. Dziękuję wam za takie wyświetlenia. Powoli dobijamy, no powoli się zbliżamy do 1000 subskrypcji, więc też się mega cieszę. A jeszcze zostało chyba 60, coś takiego, ale teraz już możecie zostawić łapkę w górę i subskrypcję. Oczywiście nie zmuszam. I odcinek będzie następujący. Będzie to, że Amelka pofarbowała sobie włosy. Jeszcze nie mówię ogólnie w większości, ale właśnie to będzie taki odcinek. Więc zapraszam do oglądania. O matko, przecież dzisiaj Amelka idzie do szkoły. No tak, jest dzisiaj czwartek, o Boże, o Boże, o Boże, dobra, która godzina? Nie wiem, która godzina, muszę szybko zobaczyć. Dobra, wezmę tego jego telefon. Muszę sobie kupić jakiś. Dobra, jest 7, ale to i tak jest, nie no, jest 6, dobra. 6:30, zaraz obudzę Amelkę, bo ona ma dzisiaj na 8 do szkoły. Więc no, już ma 7 lat. No i musi chodzić. No, za niedługo 8. Ale dobra. Znaczy ona chodzi do takiej, nie wiem, zerówko, Boże, zerówko, szkoły, no to taka, no wiecie, nie? Ona ma 7 lat za niedługo, więc no. Dobra, no to ja tak muszę się szybko ubrać. Ubiorę się w to, bo no w sumie nie wiem, czy kto będzie zawoził. Albo ubiorę to. Nie, w tym wyglądam jak jakiś gamoń. Dobra, ubiorę to. Sorry, że krzyczę. Dobra, teraz idę obudzić Amelkę. Tu, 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 tu. Albo zrobię sobie jeszcze taką poranną rutynę. Dobra, no to tak, czemu te świeczki są tu? Przecież je wyrzuciłam. To kible. Lecą, dobra. Okej, no to tak, my musimy pierwsze co wziąć szczoteczkę i umyć ząbki. Ta jest pasta moja, to jest pasta dzieci. Znaczy to jest pasta moja, Marka i Nelly. A tamta jest dla tych. No dobra, no to myjemy. Okej. A nie, czekajcie. Dobra, myjemy.
Dobra, umyłam. Kurde. No dobra. Fuj, oplułam siebie. <laughs> Okej. Mogę schować. No. Dobra. Dobra. Nie będę tego ten. Dobra. No to teraz może jakąś maseczkę sobie zrobię. Tak, dobra. Muszę zrobić. Poperfumuję się. No tak, no przecież muszę się tutaj przygotować. I później dam jeszcze... No, dobra. No to ja idę obudzić Amelkę, tylko żeby się mnie nie przestraszyła, bo wyglądam trochę jak... No, tragedia. No ale dobra. Amelka, wstawaj do szkoły. Boże, mamo, przestań mnie budzić. Ale dzisiaj masz szkołę i musisz do niej pójść. Nie tak jak wczoraj, że do niej nie poszłeś, bo niby się źle czułaś, ale ja ci tam nie wierzę. Bo to było takie chyba udawane, no ale dobra. No dobra, no już wstaję. No, odsłaniam ci i masz się ubrać i zejść na dół za o 7:30, o 7:20 zjesz i pojedziemy. Dobra? Mamo, a co ty masz na sobie? Maseczkę. Myślałam, że się mnie bardziej przestraszysz, no ale dobra. No właśnie się trochę ciebie przestraszyłam, a w ogóle tableta mi już oddaś. Tak, już minął tydzień. Tylko wiesz. No dobra, dobra. Dobra, posłucham. Dobra. Ha, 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 może sobie zrobię nowy kanał. Nie ma żadnych nowych kanałów. Proszę mi tak nie robić. Dopiero później, w późniejszym wieku. Anela może. A bo ona starsza na przykład ma 15 lat. No dobra. No dobra, to ja się ubiorę. Ubiorę to, o takie to. Wyglądam spoko. Mamo, ja nie mam plecaka. Boże, ludzie, no. Jak nie masz plecaka, no czemu, co? Czemu tu nie ma plecaka? Co? A w ogóle muszę jeszcze męża obudzić. Co? Ale jak? Co? Jest jakiś z burgerem. To jest Kacpra. No dobra, to mu dam do pokoju. Twojego chyba nie ma. Miałaś w ogóle plecak? Tak, mamo, miałam plecak. No to chyba go tu nie ma. Trudno. No właśnie, trudno. A daj mi mojego reniferka. Trudno, że już są święta, ale no nie mogę go wyrzucić. Dobra. No to tak, no to czekaj, no to muszę wyczarować prezent.
Niestety z przykrością muszę powiedzieć, że pani Kornelia powiedziała, muszę wyczarować prezent, a miała na myśli plecak. Cóż za skandal to się wydarzył. To jest tragedia. Jak można pomylić prezent z plecakiem? <laughs> XD. No dobra, to wyczaruj ten plecak. No tak, miałam na myśli plecak. Dobra. O! Jenka mana malapa. Tutaj mamy plecak, proszę bardzo. Ja do niego pakuję moje rzeczy. Patrzcie, mój chomiczek ma się świetnie. Ma tutaj wodę, mutałam i jedzonko. Więc git, dobra, wezmę ołówek. Mama, ja nie mam rzeczy do szkoły. Ja cię sun. Dobra, mama mi dała takie mazaki, bo w ogóle piórnik muszę mieć. Mamo, przynieś mi moje rzeczy z tej kartonów. Dobra, już ci szukam, Boże, nie drzyj się. Zaraz będzie 7:00. A ty gotowa jeszcze nie jesteś do szkoły. Mogę się wczoraj spakować. Mówiłam, że masz się wczoraj spakować. No, ale ja nie miałam czasu. Ta nie miałaś, dobra, już ci daję te rzeczy, bo nie wytrzymam. Dobra, mama, już jestem spakowana do szkoły. Jeszcze tylko jedzonko musisz mi zrobić i piciu jakieś dać. No dobra, dobra. Dobra, ja już zdejmę tą maseczkę i jeszcze krem na twarz. Nie wiem czemu. Jak już w sumie ten, później zrobię make-up. <laughs> Znaczy, bo się pomaluję, nie? I no dobra, to możemy iść na dół. A ja ci zrobię jakieś żarcie. No. Więc tak. Dobra, chodź, Amelka. Idziemy, idziemy, idziemy. No dobra, no to ty tu sobie usiądź. A ja zrobię ci żarełko. No i jakieś picie. Znaczy, no wezmę jakiś bidon, nie wiem, coś tam zrobię. Dobra, mam tutaj wszystko. Tutaj masz picie do szkoły. No dobra, dzięki, mama. A teraz ci robię kanapę. Pyk, tutaj serek. Tutaj taka mała przekąska, dobra. Kanapkę twoją ulubioną. Jakby ja teraz robię w Toca Boca swoją ulubioną kanapkę. Czyli ser i świeży ogórek. No dobra. Proszę bardzo. Pik. I zaraz idziemy do szkoły. A teraz ci zrobię tosta. Dobra, zrobię ci to. Stapyk. No nie tutaj, Boże, niech to się zamknie. Dobra, niech się robi. I pyk. Dobra, Boże, ale gorące. Masz picie, masz to i żryj. No dobra, dzięki, mama. No, tylko dzięki. Chyba cię coś... O Boże!
Nie no, nie wytrzymam. No, nie, no to jest jakaś przesada, serio. Jak nie to, to to. Dobrze, jedz i jedziemy, bo już jest 7:30. Mamy trochę daleko do tej szkoły. Mama, poniesiesz mi plecak do auta? No dobra, poniosę. Dobra, gdzie tu jest jakiś kosz w ogóle w tym domu? W tym domu nic nie ma. Postaw do lodówki, bo później się jeszcze przyda. Czemu mamy same picia? No dobra, nieważne. Dobra, wezmę ci ten plecak i chodź już idziemy. No dobra, idziemy. A skąd my mamy tutaj tyle tych piciu? Bo kupiłam! Dobra, idziemy! Amelka, bo mnie zagatujesz, tylko żeby nie iść do szkoły. Dobra, Amelka, czemu ty masz taki dziwny cień włosów? Nie wiem, dobra, pa, mamo! No dobra, pa. Hejka! Czemu ty jesteś w stroju kąpielowym? A nie wiem, tak mi się przyszło. Ej, w ogóle zobacz, patrz, od mojej siostry taką farbę znalazłam, ale mama mi nie pozwoliła tym. Więc może chciałabyś taką farbę zieloną do włosów? <gasps> Farba zielona do włosów. Dawaj mnie to! Ale nie ma nic za darmo. No co chcesz? Już się tak cieszyłam. No, musisz powiedzieć pani Derek. Albo nie, to ten Olek jest w kiblu, nie? No i co? Po co mi to mówisz? I masz tam zaklinować drzwi, żeby nie mógł wyjść i spóźnić się na lekcję, bo on ostatnio mi zrobił taki śmieszny żart. Taki w sumie nieśmieszny, no ale dla niego było śmieszne. Więc masz to iść zrobić. No ale dobra, później go wypuścimy. I dasz mi farbę? No... Wtedy ci dam. Dobra, to idę to zrobić. Dobra, to idę. Dobra. Żeby nikt mnie nie widział. Okej. Tutaj jest chyba. Dobra, wózkiem. O Jezu, nie, nie, do środka, nie. Tego nie było. Tutaj i tu. Ej, czekaj. Dobra, żeby mnie tu pan nie widział. Dobra. Wezmę tą czapkę. A dobra. Chyba jest git zabezpieczony. Dobra, dobra. Ej, pomocy, nie mogę wyjść. Tryn! No dobra, masz tą farbę. Dzięki, jesteś super. O ile ci mama pozwoli. A dobra, zrobię to przed ukryciem. No dobra. Dzieciaczki, zapraszam na zajęcia do lekcji. No. Dobrze, idziemy już, proszę pana. No, proszę siadać.
No dobra, się damy. Dobra, chodź już. Okej. Dzień dobry, dzień dobry. Czekamy na wszystkich i zaczniemy sobie lekcję. No dobrze. Dzisiaj nie ma sprawdzianu, więc to weźmie. Dobrze. No to tak, już chyba są wszyscy. A gdzie jest Olek? Nie wiem, proszę pana, on chyba się dzisiaj troszkę spóźni. A z jakiego przyczyną ma się niby spóźnić i skąd ty to wiesz? Nie wiem, no, coś mi się chyba stało, chyba, nie wiem, za długo grał i tamten, i coś w ogóle i nie wiem, ale to chyba takie ten. Naprawdę na moją lekcję się spóźnić przez jakieś granie? No niesamowite, no nie, po prostu nie wytrzymam. Tymczasem u Olka. Pomocy, pomocy! Boże, co tam się zawycierają dzieciaki? Ach. Czemu tu jest wózek inwalidzki? Pomocy, ja nie mogę wyjść! O Boże, Olek, to ty jesteś z pierwszej A. B, D, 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 pierwszej D. Tak, to ja jestem, proszę pani, ktoś tu mnie zamknął. O matko, masakra, no. Dobrze, idź do swojej klasy. Dobrze, pójdę. Albo nie, ja cię odprowadzę. Dzień dobry. O, no jest nasza zgubycz. I co? Fajnie się grało i się spóźniło na lekcję? Ale to nie tak, proszę pana. Ktoś Olka zamknął w kibelku. Nie mógł on wyjść i po prostu usłyszałam to. No dobrze. No dobrze, no to Olek, siadaj na miejsce i dziękujemy pani za uratowanie Olka. No, dobrze, dobrze, już sobie pójdę. No dobrze, możemy zacząć pić moją kawkę, a ty wybombiaj stąd, typie, bo jesteś jakiś emo, kurde, sremo. Dobrze, no to tak, czy to jest emo? Dobra, nie, nieważne, nieważne. To zaczynamy lekcję, temy, lekcję, czekajcie, trzeba napisać. O, nie umiem pisać, o właśnie tak piszę w szkole. No dobra, trochę ładniej. Lekcja, piszę paznokciem. Mam nadzieję, że mi ładnie wyjdzie. A matko, jak to wygląda. Dobra, nieważne. Tak, tutaj piszemy temat. No ja napiszę ty, wy napiszcie inaczej. Temat. O kurde. Dodawanie. Ja napiszę dod. Do. Dod napisałem. Wy macie napisać dodawanie. Do 50.
Nie, wtedy ma się... Kurde, nie wiem, no dodawanie, po prostu dodawanie. I tutaj już będziemy sobie pisać. No dobrze, okej, piszemy. Amelka siadaj. No dobrze, jak już każdy ma napisane, to teraz będę kilka działań prostych dawać, no i każdy mi będzie tutaj przychodzić. Dobrze. 4 plus 6 równa się, proszę, niech ktoś przyjdzie do tablicy. Ja chcę, albo nie, nie, nie. Ja chcę! Dobrze, ile to jest, Karinko? To jest, proszę pana, ja tutaj zmarzę. 4 plus 6 to jest 10. Pięknie, możesz siadać. Dobrze. Teraz napiszę troszkę trudniejsze. 10 plus minus. No dobrze, to też jest łatwe. Ja wiem! No ile, Amelka? 2. Pięknie. Możesz napisać na tablicy. 10 plus 8, 2. 4 plus 6, 10. Proszę bardzo. Uczcie się od koleżanek, bo tu widzę, że chłopcy ani razu się nie zgłosili. No ale dobrze, mają jeszcze czas. Ale niech, proszę pana, ja czekam na jeden wynik. No dobrze, którego teraz nie będzie. Dobra. 8. Teraz będzie troszkę trudniejsze. Plus 7. Ile to jest? Tylko ja nie byłam zgłoszona. Muszę się zgłosić. Na pewno muszę się zgłosić. Dobra, wiem, to jest 15. Ja wiem, ja wiem. Dobrze, ale ja chciałam. To jest, proszę pana, o ile się nie mylę, to jest 14. No niestety, Olku, ale to jest, oj, no troszkę ci źle wyszło, no ale nic się nie stało, to jest 15. To nieważne, źle ci wyszło. To jest, kto wie, ile to jest? To jest 15, proszę pana. No właśnie, więc napiszemy 15 na tablicy, ale nic się nie stało, na pewno pójdziecie później. No dobrze, no niech będzie. Okej. Okay. No to idźcie na przerwę. Po wszystkich lekcjach. Ej, a myślisz, że ta farba jest jakaś taka szkodliwa? Nie no, co ty, na pewno taka nie jest. No dobra, no to ja idę do domu, pa, no pa. No dobra, jesteśmy już w domu. Odłóż ten plecak. Mamo, bo ja nic nie zjadam w szkole. Aha, dobra. To po co ja ci robię jedzenie, jak ty nic nie jesz? Dziecko.
No dobra, już się tak nie wkurzaj. No, ja na chwilę wychodzę do koleżanki na 2 godzinki, może 3, więc no. No dobra, to ja włączę ci bajkę, więc idę na razie. No pa! O Boże, to jest idealna chwila, aby zrobić te włosy kolorowe. No dobra, no to muszę chyba iść do łazienki to zrobić, więc jak najszybciej idę, bo się mega cieszę. Znaczy nie wiem, czy to w ogóle wyjdzie, ale no. Dobra, muszę uważać, bo tata jest chyba w domu. No bo on dzisiaj pracy nie ma, no ale... Dobra, muszę uważać. Okej, tata śpi, dobra, dobra, a Kacper jest w szkole, więc mam czas. Dobra, no to na początku muszę chyba namoczyć włosy, a tutaj jest instrukcja, dobra. Namocz włosy, tutaj coś. Dobra, to jest łatwe, tutaj tak namoczamy w wannie. Teraz musimy ten i musimy troszkę tak tu zrobić. I zobaczymy. Ała! I zobaczymy, czy to wyjdzie. No debil! Boże. Dobra, sorry, ale Patty po prostu mi na wszystko tutaj skacze. Okej. Gdzie? 20 minut temu. 20 minut później. No kurde. No i to nie wyszło. Dobra, nieważne. Okej, dobra, to chyba mogę odsłonić oczy. O Matko Boska! Jak ja wyglądam! Ale super! Ale pięknie wyglądam! Nie no, ja to kocham, tylko gorzej jak mama przyjdzie. Dobra, ale to nie jest teraz ważne. To nie jest teraz ważne. Ja mam takie piękne włosy. Oh my god, oh my god, ja ale się cieszę. No dobra, no to tą farbę chyba wywalimy. Chyba że dam więcej dawki tutaj. No dobra, no to może ja już pójdę do pokoju, bo jak mama przyjdzie, no to będzie lipa straszna, ale tym się na razie nie przejmuję. Więc no. Gdy mama wróciła do domu. Ała. Dobra. <laughs> Jestem już. Amelka, gdzie jesteś? Tu nie ma. Wstawaj w ogóle, ty nie. Dobra, Kacper jest w szkole, Amelka chyba jest w pokoju, idę do niej. Oh my god. Nie, muszę się gdzieś szybko skryć. Muszę się gdzieś... Dobra, za tą szafką mnie na pewno nie znajdzie. No na pewno mnie nie znajdzie. Dobra, to się chowam. Amelka, gdzie jesteś? No co, na dole też jej nie było. U góry na pewno by nie była, bo Nela nie pozwala do jej pokoju.
No więc na pewno by nie była. Buddy. O Boże. No dobra, może tutaj gdzieś się bawi ze mną w chowanego. Amelka, tu jesteś. Tylko że co ty masz na głowie? Mamo, to nie tak, jak myślisz. Co ty zrobiłaś, dziecko? Kto ci dał farbę? Kto ci... Co? W ogóle... Co? Amelka, czy ty zrobiłaś to, co ja teraz myślę właśnie w głowie? No, jest jedna rzecz, którą zrobiłam. W sumie mogłam dużo rzeczy zrobić, ale tak, zrobiłam to, co myślisz. Czy ty to naprawdę... Nie, no nie. Co? To przecież... A gdzie masz farbę? Czy ty... Nie, to nie, na Amelka, my się tak nie bawimy. Ale mamo, ja chciałam tylko spróbować, no nie wiedziałam, że to tak zafarbi. Gdzie masz tą ten? W kiblu. Spłukałaś? Nie spłukałam, bo się nie dało. O matko, nie no, nie wytrzymam z tym dzieckiem. No Jezu, tutaj jest, Amelka, napisane, że to trzyma z jakiś miesiąc. No co ty zrobiłaś? Tego się nie da zmazać. Ups. Ty jedno dziecko, ja cię zaraz dopadnę. Widzowie, w tym czasie, gdzie mama mnie goni, możecie zostawić lajka pod filmem i ogólnie to ja chyba już nie będę żyć, więc na razie chodź tu!